Siemka, tu eMKa, witam Was na kolejnym odcinku z Call of Dragons i chcielibyśmy sobie dzisiaj porozmawiać o surowcach, a raczej ich braku, bo możecie w pewnym momencie na taką barierę niestety się natknąć. Więc jak sobie zwiększać surowce? E, hmm, Zbieractwo. Zbieractwo zawsze jest super i fajnie mieć taki temek, który robi coś takiego, pyk, i od razu zebrałem sobie ileś pieniążków. Tak, jest taki artefakt, który zbiera nam od razu jakąś tam wartość, w zależności od tego, jaki ma poziom ten artefakt, tutaj tej umiejętności, to od razu nam zbiera raz na dwanaście godzin, co prawda, ale to jest dużo surowców, także to jest spoko. Jeśli chodzi o jeszcze artefakty, jak już jesteśmy w temacie, to jest jeszcze taki artefakt, który zwiększa nam całkowitą prędkość zbierania. Jak widzicie, tutaj jest zamontowany, zaklęte monety się nazywa, a tamten się nazywał, ten nazywał się Sierp Gryffingera. Także dwa fajne artefakty, które pozwalają nam tutaj szybciej zbierać. Tutaj po prostu kliknięciem, a tutaj pasywnie. Bo jak wiecie, największą tutaj, można powiedzieć, produkcją naszych surowców, jeśli gramy aktywnie, to jest jednak to, co wydobędziemy naszymi wojskami poza miastem. Okej, no to fajnie by było jeszcze to przyspieszyć, więc jest coś takiego jak taki przyspieszacz. Yy, przyspieszenie zbierania i przez osiem albo dwadzieścia cztery godziny i zbieramy o pięćdziesiąt procent szybciej, więc to jest naprawdę mega. Dodatkowo warto mieć postacie zbierackie, oczywiście już Wam pokazywałem na jednym filmiku. Yy, tak, one mają umiejki też pod zbieractwo oczywiście. Premia do prędkości zbierania, zbierania drewna, ale też mają talenty i tutaj na przykład prędkość zbierania, czy tutaj też jest prędkość zbierania oraz też jest yy, tutaj szybkość zbierania już konkretnego surowca. Także możecie tutaj sobie wybrać jeden z czterech, a możecie wszystkie cztery, jak tam chcecie. I tak, tak to wygląda. Tutaj ze zbieraniem jest dużo, dużo przyspieszeń, więc fajnie by było to zrobić. Dodatkowo macie w polityce prędkość zbierania, prędkość zbierania i tutaj chyba to by było na tyle. Mamy tutaj jeszcze, tutaj już jest produkcja. Tutaj jak widzicie jest całe, całkiem sporo punktów do rozdania w produkcję, bo to też jest nasz oczywiście duży surowiec. I oczywiście jak najwyżej te budynki by było warto też podnieść, żeby tego surowca jak najwięcej nam produkowały. Dodatkowo tutaj mamy w technologiach, jak przejdziemy sobie w surowcowe, to i mamy właśnie zwiększenie Legion zbierać pozwala w ogóle zbierać, ale okej. Zwiększa produkcję, zwiększa produkcję. Tak samo tutaj mamy. Prędkość zbierania złota, prędkość zbierania drewna. Także jest tego tutaj dość sporo i tutaj każdym, za każdym razem tutaj macie coraz więcej, coraz więcej zbierania i wytwarzania i tutaj aż dotąd. I bonusy tutaj są naprawdę duże. Zwiększa prędkość zbierania many. O ile? O dwadzieścia pięć procent. Zwiększa produkcję o dwadzieścia pięć procent. Także bonusy są tutaj dość spore, jak sobie popatrzycie po kolejnych drzewkach. Więc jak sobie wszystko to razem dodacie, to naprawdę wychodzą Wam niesamowicie wysokie procenty. I tak, trzeba to robić, bo słuchajcie, jak będziecie się cały czas bawić tylko w przyspieszanie, no właśnie. Przyspieszanie. Zobaczcie, ile ja mam teraz przyspieszaczy. Ja w ogóle nie włożyłem w tą grę ani złotówki. A zobaczcie, ile mam przyspieszaczy z gildii po prostu. Ile tego jest. Ja nie mam czego przyspieszać. Ja po prostu nie mam surowców. Zobaczcie, jak ja potrzebuję dużo teraz. trzydzieści dwa miliony surowca. Kiedy ja mam osiem. trzydzieści dwa miliony. Skąd ja to mam wziąć? Z gildii? No coś tam czasem skapnie jakieś tutaj drobniaki. Tutaj może jakieś drobniaki. Ale to jest mało. To jest wszystko mało. W technologii tutaj, jeśli chodzi o gildię, to tutaj na pewno są... Mm, zwiększa przyrost drewna. No nie o to chodzi. Chodzi tutaj, że są takie rzeczy jak o, zwiększa szybkość zbierania rudy przez członków przymierza. I widzicie, tutaj też są takie bonusy i tak samo są też bonusy do tego punktu zbierackiego, że tam na przykład szybciej się zbiera. Także tutaj z samego przymierza też dostajecie bonusy. Więc tych bonusów jest co niemiara i warto naprawdę się wszystkimi nimi obłożyć, bo któregoś dnia zabrakną wam surowce i wtedy zobaczycie, że oj, jednak warto by było troszkę ich mieć. Jeśli chodzi o kupowanie, tutaj macie targ goblina i możecie sobie czasami surowce tutaj kupić po prostu. Bardzo często jest tak, że na przykład te sto pięćdziesiąt tysięcy monet mogłem kupić sobie za sto trzydzieści tysięcy drewna. Więc za każdym razem, kiedy macie tutaj fajne zniżki na kupienie surowca za surowiec, to najczęściej bardzo się to opłaca. Te przyspieszacze też. Te przyspieszacze też się opłacają, bo zwiększają wam produkcję o dwadzieścia pięć procent. Także ja też bardzo często je kupuję, cały czas na przyspieszaczach lecę i można sobie też coś takiego kupić, przyspieszenie zbierania nawet na dwadzieścia cztery godziny. Więc za surowce po prostu kupując te przyspieszacze bardzo do przodu wychodzicie, więc to też warto cały czas robić. No i w sumie to by było na tyle dzisiaj, także pamiętajcie o tym, żeby właśnie wysyłać ciągle wasze jednostki, żeby ciągle zbierały. Bardzo dużo w polityce i w badaniach wrzucić przyspieszeń i codziennie sobie odpalać bonusiki, które wam pasywnie tutaj zwiększają właśnie jeszcze to zbieractwo i ukierunkować sobie te postacie zbierackie tak typowo pod zbieractwo, bo zobaczycie, któregoś dnia zabraknie wam surowców i będzie dupa.
Naprawdę nie będzie co robić. O, tutaj macie postać, która gada.
I shall do it. Just hold on a little longer.
I one też dają.
I am tending to this deer.
Też nam dają nawet za takie rzeczy, jak pogadamy, dodają nam chociażby te deski.
You shall
Wszystko to jest fajne, bo tutaj się zbiera i potem przy okazji to możemy tego użyć, ale tego nie jest aż tyle, żebym mógł sobie teraz zbudować mój wielki pałacyk. No ile tutaj mam monet? Nie wiem, może dziesięć milionów? A potrzebuję trzydzieści dwa. Więc jest tego naprawdę dużo. Dobra. Oczywiście to jest tylko dwudziesty trzeci poziom. Jeszcze potem dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty. Surowce znikąd się nie biorą. Więc im szybciej będziecie je zbierać, tym możecie potem bardziej te przyspieszacze używać i sobie więcej wojsk produkować, czy, czy badania jakieś przyspieszać. A może jeszcze taki mały protip. Jak macie problemy z surowcami dość, dość dużymi, to niskie technologie po prostu bardzo mało kosztują, a długo się robią. Więc możecie uderzać w te niskie technologie, dzięki czemu czas nie będzie zmarnowany, a po prostu coś cały czas się będzie tam robić. Tak samo takie budynki jak werbel zgromadzenia czy wieża strażnicza, one bardzo mało surowców zużywają, a długo się robią. Także taka mała podpowiedź. Dobra, trzymajcie się do następnego.